Witam, pozdrawiam. Maszerujemy sobie dalej z moją tyczką. Tu gdzie najpiękniej, czyli w lesie. Chciałem pozdrowić Ciebie, Rezmer z YouTube. Po raz kolejny. Nie ma to jak w lesie. Jest naprawdę bardzo pięknie, może niektórzy ludzie tego nie widzą. Las szkoli, wychowuje, trenuje i ciało ducha hartuje. Jak to się mówi. Poetycki wierszyk Filipka Włóczykija o lesie. Dobra. Idziemy dalej. Co mnie widzi egzorcysta z klatki, to mówi, żeby dzika locha mnie napadła w lesie. Ja nie wiem, czy on chce, żeby te dziki mnie pożarły, czy co. Idziemy dalej. Tu zrąbane drzewa. Nie wiem, czy widać z tej odległości. Widać doskonale. No ktoś sobie nieźle urządził. Albo na handel, albo dla siebie. I dziękuję ślicznie za oglądalność. Tam słoneczko ładnie świeci. I pozdrawiam, Filip Pecowski. Dziękuję.